Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już trzecim odcinku cyklu Czarny Pan Grilluje. Nie spodziewałem się, że tak szybko będę nagrywał ten odcinek, ale jak widać życie samo pisze najlepsze scenariusze. Nie spodziewałem się też, że znowu wrócę do tematu Kadora na moim kanale. Liczyłem na to, że film, który opublikowałem miesiąc temu, był ostatnią wzmianką na temat tego legendarnego twórcy. Jednak okazało się, że byłem w błędzie. Nie tak dawno temu na TikToku zrespił się kolejny Kador, tym razem kadorv3. Nie jest to jakiś kadorv5, który przynajmniej udawał w jakiś sposób, że jest to coś innego, tylko tu mamy oficjalnego Kadora na TikToku? No kurde, coś tu bardzo nie gra. I zanim mi tu napiszecie w komentarzach, że ja podbijam mu zasięgi i próbuję się wybić na tej sytuacji, słuchajcie, ja tego odcinka wcale nie miałem zamiaru nagrywać, ale dostałem od was już ponad 300 komentarzy, wiadomości na Discordzie, nawet maili i po 300 po prostu przestałem liczyć. I pomyślałem, że trzeba wreszcie zabrać się za ten temat, zobaczyć, jak to wygląda, no i powiedzieć, czy to jest prawdziwy Kador, czy może jakaś podróba. Ale dla tych, którzy nie oglądają do końca, jak już wejdziecie na ten kanał, to bardzo proszę, nie klikajcie lajków, nie polecajcie tego kanału i przede wszystkim nie komentujcie, nie nabijajcie gościowi zasięgów. Oryginalny Kador nagrywał przez wiele lat i dostarczał nam naprawdę fajne treści. Natomiast zniknął, nie ma go, no i cóż, co na ten temat myślę, opowiedziałem swego czasu na kanale. Ważne jest natomiast to, że Kador miał swoje media społecznościowe. Miał Instagram, miał Facebook i oczywiście te media społecznościowe były podlinkowane na jego kanale na YouTubie. Jak widać, nie ma tutaj TikToka. Więc co nagle robi Kador na TikToku? No to patrzcie, oficjalny powrót na YouTubie, ponad 370 tysięcy subskrybentów, Instagram, Facebook, no kontakt trochę nie wyszedł, bo jak widzicie tutaj jest Gmail, a jak pewnie wiecie, mail oryginalny Kadora jest zupełnie inny. Akurat korzystam tutaj z trybu prywatnego, więc musiałbym się zalogować, żeby wyświetlić tego maila. Możecie to zrobić u siebie, jak wejdziecie na kanał Kadora, ale gwarantuję wam, że jest on tu podany inny, przynajmniej w momencie nagrywania tego odcinka, niż to, co jest podane na TikToku. Przede wszystkim chodzi o to, że Kador nie miał maila w domenie Gmail, tylko miał inny, ale to malutki szczegół, nie czepiajmy się. To, co od razu zwróciło moją uwagę, to fakt, że Kador, ten nowy Kador tutaj na TikToku tak strasznie zwraca uwagę na to, ilu tu już ma obserwujących. Tu było 400, 500, tu prawie 600, tu zaraz 700. W momencie, kiedy nagrywam ten film, jest już ponad 800 i muszę powiedzieć, że jest to kanał, który dość szybko się rozwija. Został założony nie tak dawno temu, niektóre jego filmy mają już po wiele tysięcy wyświetleń i ludzie nie wiedzą tak naprawdę, czy mają do czynienia z prawdziwym Kadorem, czy z kolejną podróbą. Dlatego postanowiłem to po prostu sprawdzić. Weźmy sobie najnowszy post, ten, który oczywiście został opublikowany nie tak dawno temu na TikToku. Popatrzmy może na komentarze, no bo generalnie Kador zapowiedział, że w styczniu przyszłego roku, konkretnie 17 stycznia, wraca na YouTube'a. No ale popatrzcie, jakiś gość tutaj pisze, że ja kończę z TikTokiem i YouTube'em, miło było cię znowu spotkać i tak dalej. Piszą tutaj głównie dzieci, widać to choćby po tym, ile jest błędów ortograficznych. I w tym momencie zaraz niektórzy odpalą się w komentarzach i powiedzą, że u mnie też oglądają tylko dzieci. No nie, mnie oglądają głównie ludzie starsi, ale komentują dzieci, a to już jest całkowicie inna sprawa.
Popatrzcie na to. Kador by popełnił taki błąd, no kurde, ja rozumiem, że ktoś w drugiej klasie podstawówki może niekoniecznie rozumieć, jak się pisze słowo można, ale Kador nie popełniał błędów ortograficznych, jak odpisywał na komentarze. Sprawdziłem tych komentarzy Kadora czy postów naprawdę wiele i błędów tam nie było. Więc to już taki pierwszy red flag, który ja tu widzę. No, Kador takich błędów nie popełniał. Kador pisał po polsku, używał interpunkcji, wielkich liter. Co my tu mamy? Czy to jest prawdziwy Kador? No raczej nie. Ale przynajmniej wiemy, że 17 stycznia przyszłego roku ten Kador V3, ten nowy tutaj TikTokowy, ma zacząć publikować swoje treści również na YouTubie. Dlaczego 17 stycznia? Nie mam pojęcia, ale to jest data tak odległa, że mam wrażenie, że Farminga zapowiadają z mniejszym wyprzedzeniem niż tutaj powrót Kadora, tego TikTokowego. I jak widzicie, nie może wstawić jednego odcinka na przykład w czwartek. Zobaczmy teraz najnowszy post na jego kanale. Jest to post opublikowany mniej więcej 6 dni temu. Zdobył sporo wyświetleń, bo ponad 17 tysięcy i tutaj też ten Kador TikTokowy zaczyna odpowiadać na komentarze w taki bardzo charakterystyczny dla siebie sposób. Kiedy wrócisz do nagrywania? Oczywiście jestem za powrotem do nagrywania, więc już niedługo, a postaram się jak najszybciej, lecz moje ciężkie czasy rodzinne trochę są przeciwko temu planu. Kurde, to jest tak nie po polsku napisane, że aż ciężko się to czyta. Ja mam wrażenie, że pisze to ktoś, kto ma 10 lat. Wtedy miałoby to jakiś sens. Ale oryginalny Kador nie pisał w ten sposób. O, dzieci myślą, że to prawdziwy Kador. Po twoim argumencie totalnie bezpodstawnym myślę, że ty też nie jesteś za stary. Okej, czyli tutaj ten Kador TikTokowy atakuje jakiegoś użytkownika i to jeszcze w taki sposób, że ja też mam problem, żeby to zrozumieć. Patrzcie, po twoim tu jest błąd. Bezpodstawnym piszemy razem. Tu powinien być przeciwnek. No, widzicie, że coś tu się nie trzyma kupy. No dobra, ale nie będę was dłużej trzymał w niepewności, teraz pokażę wam fakty, które jednoznacznie pokażą, że to jest po prostu podróba. Patrzcie, wrzucił kolejnego posta i to był taki bardzo ciekawy komentarz, bo oczywiście ja musiałem przejrzeć dosłownie wszystko, żeby rzetelnie pokazać wam, jak wygląda sytuacja. Znajdźmy ten komentarz, bo to jest bardzo ważna sprawa. O, dobra, mam go, patrzcie, jesteśmy w tym miejscu, to jest ten jego post, tu, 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 tu. I tu była, o, jest, Kador, jak masz na imię? Nie zmuszam. Nigdy nie mówiłem i jak na razie nie mówię. Tak odpisał Kador V3, TikTokowy. A ja wam teraz coś pokażę. Prawdziwy Kador pokazał i powiedział, jak ma na imię. Gdy nagrywałem film o Kadorze, uznałem, że ta informacja nie jest jakoś szczególnie potrzebna, nie jest szczególnie istotna, więc nie dzieliłem się nią tutaj. Natomiast na kanale Kador V3, tym oficjalnym kanale Kadora, jest taki odcinek od Lamera do Farmera, opublikowany ponad 4 lata temu. I ja wam teraz puszczę fragment tego odcinka, no i siłą rzeczy dowiecie się, jak miał na imię Kador.
nie będzie jakichś prac polowych. Tak więc po pierwsze jeszcze, kim w ogóle jest Nice? Otóż z Nice'em znamy się prywatnie, dlatego też jest bardzo możliwe, że nie będziemy zwracać się po niku do siebie, czyli ja nie będę mówić do niego per Nice, a on do mnie per Kador, tylko będę mówić do niego Kuba, a on do mnie będzie mówić pan Krzysztof, tak?
No na pewno. Tak.
Jak sami słyszeliście, Kador to Krzysztof. I Kador oficjalnie na swoim kanale powiedział to 4 lata temu z hakiem. Więc co, teraz Kador stwierdził, że ma amnezję i jednak nie pamięta tego, że powiedział, jak ma na imię? No coś się tutaj bardzo nie klei. No chyba że jest to jednak zupełnie inna osoba, która tylko oglądała niektóre filmy Kadora i pominęła ten taki mało istotny fakt. Rozwinąłem sobie komentarze, żeby zobaczyć dalej. Proszę, ma na imię Krzysztof. Skąd ty to wygrzebałeś? Nigdy tego oficjalnie nie powiedziałem i na razie wolę unikać takich informacji. Nawet od mojej działalności od 2013 roku. No kurde, skąd ja to wygrzebałem? Wygrzebałem to, że niby z tego twojego oficjalnego profilu, do którego teraz się cały czas tak odnosisz. Ja to wygrzebałem z oficjalnego profilu Kadora na YouTubie. Serio. Tak to właśnie wyglądało. I wy to przed chwilą też widzieliście. Przecież możecie wejść na kanał Kadora, znaleźć ten film i samodzielnie sobie tego odsłuchać, bo jest to możliwe. No ale fakty są takie, że Kador planuje powiedzieć, jak ma na imię, ale kiedy, nie ma pojęcia, czyli tak naprawdę nie wie nic i oczywiście dalej się to nie trzyma w ogóle kupy. Swoją drogą, myślicie, że prawdziwy Kador wrzucałby na swój kanał zdjęcie jakiegoś jedzenia? Przecież on nigdy czegoś takiego nie robił. Tu nawet jest zerżnięty post, jak widzicie, z podłożonym jego dźwiękiem. Ja wam to puszczę.
Siemanko wszystkim, z tej strony Kador.
Wycięcie fragmentu filmu w CapCucie zajmuje pewnie jakieś 3 sekundy, więc to nie jest jakoś dużo pracy, żeby wyciąć jedno zdanie. Nawet swoją drogą wycięte jest tak troszkę niechlujnie, bo część tego zdania jest ucięte i mam wrażenie, że ktoś też to zrobił tak nie do końca profesjonalnie. Więc jeżeli już tak bardzo chcesz wycinać na przykład teksty Kadora z jego oficjalnego kanału, tutaj mówię do tego Kadora TikTokowego, to skorzystaj może z programu Audacity, będzie ci po prostu łatwiej. Chyba że nie ogarniesz tego programu, bo jednak jest on tak troszkę mniej intuicyjny niż na przykład CapCut. Tu mamy kolejny post, 91,4 godziny, zdjęcie zrobione telefonem. Naprawdę prawdziwy Kador nie zrobiłby se screena prawdziwego, tylko musi robić zdjęcie ekranu telefonem. No wygląda to co najmniej dziwnie. No ale zostawmy to, bo tutaj z prawej strony też jest ciekawy komentarz. Co z twoim wczorajszym filmem na TikToku, że oficjalny koniec kanału, co się tak nagle odwidziało? I ten Kador TikTokowy odpisał, to był test, jak ludzie zareagują. No mnie w tym momencie troszkę ręce opadły, bo Kador nigdy nie testował widzów, zresztą tutaj widz bardzo ładnie to zauważył. No serio? On to robił dla ludzi, on to robił dlatego, że po prostu lubił to robić. I on nigdy nie testował widzów, no kurde!
Patrzcie dalej, niby ma 860 godzin w Farmingu 22 i popatrz, pokaż zapis, z którego nagrywałeś. Nie mam już i tyle. Jak łatwo można uniknąć odpowiedzi na pytanie? No bo przecież on nie ma tego save'a, no bo nie jest prawdziwym Kadorem, więc skąd by mógł go mieć? No nie ma, no bo skasował, no i dobre, i mogłoby tak być. No z jednej strony tak, z drugiej strony jeżeli ktoś nagrywa Farminga troszkę bardziej profesjonalnie niż hobbystycznie, to robi sobie backupy save'ów, choćby po to, żeby w razie czego było do czego wrócić. Bo wiecie dobrze, że farming jest taką grą, która potrafi wykrzaczyć się dosłownie w każdej chwili. I ja, nagrywając serię na No Man's Land, gdybym nie robił backupów, to pewnie seria by się zakończyła gdzieś w okolicach 10 odcinka w Farmingu 22, a nie miałaby ich 184. Tu zostałem nawet wywołany do tablicy. Jest to jedno z wielu oznaczeń. Czy będzie seria z Czarnym Panem? To już zależy od Czarnego Pana. Z prawdziwym Kadorem, gdybym miał możliwość nagrania odcinka, to byłby dla mnie wielki zaszczyt. Ale z podróbą chyba jednak podziękuję. Jeszcze wróćmy na chwilę do jego ostatniego posta. Jeszcze jedno pytanie od Krzysztofa. Czy będzie jeszcze kontynuował serię pierwszą z Farminga 22? I tutaj mamy odpowiedź, że FS22 będzie jeszcze długo na kanale. No kurde, Kador nigdy nie nagrywał starego Farminga. Jak wychodziła 22, to kończył 19. Wychodziła 19, kończył 17. Wychodziła 17, kończył 15. Wychodziła 25, to powinien skończyć 22. A wygląda na to, że tutaj będzie nagrywał dosłownie wszystko. Battlefielda, innego tego Farminga, Farmers Dynasty, 22, 25, kurde, jeszcze mobilnego powinien tu zacząć nagrywać, to już będzie naprawdę piękne combo. A jak pewnie wiecie, prawdziwy Kador z YouTube'a to nigdy nie nagrywał mobilnych farmingów, albo przynajmniej ja nie znalazłem żadnego takiego filmu na jego kanale. Wróćmy jeszcze na chwilę do tematu Farminga 19, bo ja się tu odpaliłem, ale wygląda na to, że Farminga 19 też ten Kador TikTokowy będzie planował nagrywać. Też ma być seria z Farminga 19 i wiecie co? Coś mi tu bardzo nie pasuje, coś mi tu bardzo śmierdzi, bo to jest screen ze Steama. Musicie wiedzieć, że Kador w Farminga 19 faktycznie grał na Steam. I nawet udało mi się nagrać, ile godzin miał w Farmingu 19 właśnie na tej platformie. Dawno, dawno temu, 10 września 2022 roku, czyli prawie 3 lata temu, nagrywałem film na jego temat, konkretnie był to film o jego pierwszym zniknięciu. Zobaczcie sobie jego fragment.
Zalogowałem się na Steama, przepraszam, bo ja też oczywiście gram przez Steama i spróbowałem znaleźć Kadora. Nie jest to oczywiście najprostsze, jednak wydaje mi się, że to może być ten oto gracz. Już wam pokażę dokładnie, o kogo mi tutaj chodzi. Że to będzie ten gracz, ten dokładnie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, w Steam Community ma coś takiego jak kadorv3. Po drugie, wiemy, że Kador również w Cyberpunka podobno grał. Natomiast jedna ważna rzecz, na tym koncie, na tym konkretnym koncie, już wam pokażę, Było grane ponad 1000 godzin w Farminga 19. Wszystko się zgadza, jeśli chodzi o grę, dlatego że Kador nagrywał 17, nagrywał 19, nagrywał 22, nagrywał Eurotracka i pewnie kilka jeszcze innych gier, których nawet niekoniecznie oglądałem.
Czy zwróciliście uwagę, ile godzin miał wtedy Kador zagranych już i przegranych w Farmingu 19? Było to 1019 godzin. I teraz zobaczcie, 3 lata temu miał 1019 godzin, a dzisiaj nowy Kador z TikToka twierdzi, że jest 1001 godzin. Czyli wniosek jest taki, że Kador przez prawie 3 lata grał w Farminga 19 przez minus 18 godzin. Rozumiecie to? Gdyby tutaj ten Kador z TikToka wrzucił na przykład 1560, to może byłbym w stanie w to uwierzyć. Gdyby wrzucił 1030, to też byłbym w stanie w to uwierzyć. Ale gość wrzucił mniejszą liczbę niż to, co miał Kador na swoim oficjalnym profilu dawno, dawno temu. 3 lata temu. Teraz profil Kadora jest już prywatny, więc nie jesteśmy w stanie oczywiście niczego tutaj wywnioskować. Już teraz nie jesteśmy w stanie tego w żaden sposób znaleźć, ale 3 lata temu jego profil był publiczny. Ja, nagrywając film, dotarłem do tych informacji, co zresztą chwilę temu widzieliście. Szczerze mówiąc, jest mi przykro, gdy widzę tego typu podróby, które po prostu chcą żerować na legendarnym twórcy. Dla mnie to jest nieakceptowalne i ja absolutnie nie nagłaśniam tej sytuacji po to, żeby komuś robić zasięgi. Więc teraz słuchajcie, co robić w sytuacji, kiedy widzicie konto, które jawnie pod kogoś się podszywa? Przede wszystkim nie komentujcie, nie lajkujcie, nie obserwujcie, dlatego że w ten sposób zwiększacie jego zasięgi. Możecie oczywiście zgłosić takie konto, jeżeli tylko jest taka możliwość. Z TikTokiem jednak sytuacja jest taka, że Kador nie miał tam oficjalnego profilu, więc nie będziecie w stanie w prosty sposób zgłosić podszywania się pod kogoś innego. Z drugiej jednak strony, gdyby Kador, oryginalny Krzysztof, chciał zgłosić taką sprawę, to bez żadnego kłopotu byłby w stanie coś takiego zrobić. Ale coś takiego może zrobić tylko i wyłącznie on. Z ciekawości na przykład mogę wam powiedzieć, że w mojej historii zdarzały się sytuacje wykorzystania na przykład bezprawnie moich filmów. Wtedy trzeba było zgłosić specjalne rzeczy do TikToka. Trwało to chwilę, mniej więcej 2-3 tygodnie, ale później bardzo sprawnie kasowane zostały te treści, bardzo często profile były banowane i to profile o dużej ilości obserwujących. Takie jedno konto, które zdjąłem, to miało ponad 20 tysięcy obserwujących, ale gość sobie po prostu zrobił zrzut z mojego YouTube'a, z FS Mastera i wrzucał tam hurtowo. To, co ja wrzuciłem na FS Masterze, to od razu było na TikToku u niego, tak wiecie, za 2-3 godziny. No więc jak zobaczyłem, że gość mi ukradł chyba 80 filmów, no to trzeba było zadziałać troszkę grubiej, ale oczywiście jeżeli Kador prawdziwy chciałby zdjąć takie konto, to bardzo szybko byłby w stanie coś takiego zrobić. Znaczy bardzo szybko w tym sensie, że szybko byłby w stanie wyklikać te rzeczy, natomiast potem czekałby pewnie 2-3 tygodnie, aż ten Kador TikTokowy spadłby z rowerka. Ale oczywiście takie coś jest możliwe, tylko musiałby to zrobić prawdziwy Kador.
Zastanawiałem się, czy wam o tym mówić, natomiast zapytałem też znajomego prawnika, jak wygląda sytuacja taka prawna po prostu, co się dzieje w takiej sytuacji i co ewentualnie grozi za takie podszywanie się pod kogoś. I powiem wam, myślałem, że to jakieś takie pierdoły, no bo co, no ktoś sobie zrobił konto, kadorv3 nowy, użył jego logo, że niby jest to kontynuacja starego kanału. Ja myślałem, że wiecie, no to jest jakiś taki po prostu żart, no a tu się okazuje, że konsekwencje mogą być naprawdę grube. Bo dowiedziałem się, od razu mówię, ja nie jestem prawnikiem i jakbym coś przypadkiem przeinaczył, to bardzo przepraszam, natomiast dostałem taką informację właśnie od mojego znajomego prawnika, który po pierwsze stwierdził, że można by było rościć sobie odszkodowania na drodze cywilnej w związku z tym, że jest wykorzystany pseudonim, logo, reputacja, że jest to tak jakby kontynuacja twórczości oryginalnego twórcy, który jednak ma prawo do ochrony swojego pseudonimu, marki, wszystkiego, co tworzy. I na drodze cywilnej można by było tutaj pozwać takiego delikwenta, który dopuszcza się takiego czynu, jakim jest właśnie podszywanie się, ale swoją drogą jest jeszcze jedna rzecz, bo dostałem od niego informację o takim ciekawym paragrafie. Artykuł 190a, paragraf 2 Kodeksu Karnego. To jest artykuł, który mówi o stalkingu, natomiast obejmuje także podszywanie się pod inną osobę w internecie. I jeżeli takie konto podszywałoby się pod znanego twórcę, a takim oczywiście jest Kador, i publikuje treści, które wprowadzają widzów w błąd, na przykład to, że jest to ciąg dalszy jego działalności, czyli taki powrót, to może być to kwalifikowane właśnie jako takie przestępstwo. A wiecie, jest jaka kara za to? Podlega karze taka osoba pozbawienia wolności do lat 3. Czyli za skopiowanie Kadora i robienie jego kontynuacji czysto teoretycznie można iść na 3 lata do pierdla. Naprawdę. Jak ja się o tym dowiedziałem, to pomyślałem sobie, kurde, to jest naprawdę gruba sprawa, bo wiecie, polskie prawo jest jakie jest, niektórzy na to narzekają, niektórzy nie. Natomiast nie spodziewałem się, że za zrobienie czegoś takiego można w teorii iść na 3 lata do więzienia. Więc tak właśnie to wygląda. Przynajmniej takie informacje dostałem od znajomego prawnika. Włos mi się zjeżył na głowie, gdy coś takiego usłyszałem i zobaczyłem. No ale sprawdziłem sobie potem ten paragraf faktycznie i on istnieje, więc chyba ten mój kolega jednak miał trochę racji. Na koniec mam do was, drodzy widzowie, małą prośbę. Jak widzicie takie konto, to po prostu nie karmcie trolla. Przykro mi się patrzy, gdy ktoś bierze po prostu legendarnego twórcę i tworzy zupełnie nowe konto, wrzucając tam jakiś syf, bo to, co tutaj widzieliście, to jest po prostu syf moim zdaniem. No i próbuje zdobyć trochę lajków, próbuje zdobyć trochę popularności, wykorzystując dobre imię innego twórcy.
Tak czy inaczej, jeżeli widzicie taką sytuację, nie lajkujcie, nie piszcie komentarzy, nie udostępniajcie, po prostu zamknijcie ten film, a jak macie możliwość zgłoszenia nieodpowiednich treści, to to zróbcie, ale naprawdę nic więcej. Tyle na dzisiaj, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie będę musiał wracać już do tego tematu nigdy w przyszłości. Mam nadzieję, że temat Kadora mam wyczerpany na moim kanale już dosłownie do końca i mam nadzieję, że nigdy więcej nie będę musiał zabierać głosu w takich sprawach. Tyle na dzisiaj w takim razie. Do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku.